Wszystkich hodowców i hodowczyni gołębi pocztowych. Jesteśmy dzisiaj w gołębniku dla gołębi młodych. Jest dokładnie cztery gołębie młode. To jest tak, z gołębi Jansen Stock dwa i są dwa kanibale. Te białolote to są kanibale, a to są Jansen Stocki po gołębiach yy, od Japa Kohorna. Na dole mam tak, yy, samica Jap Kohorn, samiec tu, o tu, tu, tu. To jest samiec lotowany w Holandii, więc go też, yy, też dobre wyniki miał. Yy, muszę u nich posprzątać, bo tu właśnie siedzą na jajkach tylko te gołębie, będę musiał je w ogóle gdzieś indziej. Tu wymienić wodę, tutaj będę musiał jeszcze dzisiaj żarcia dać. Groch gołębie, karmę dostaję, to groch nie wyjadają, o, nasrają, to trzeba wybrać fajnie, hop. Nie może być kału w gołębniku. W karmie, nie? Bo dużo bakterii jest, nie? Yy, wtedy tak, yy, plan będzie, żeby to wymontować całkiem i yy, dać tutaj trzydzieści daszków, tu mam. Mam dokładnie teraz dwadzieścia, tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tam mam, no i tam mam całą resztę. Gołębie są już wypuszczane. Gołębie są już wypuszczane, widać nawet osrana decha. Aż osrana deska jest. Co do gołębie dostają przygotowaną wodę codziennie. Tam dodaję te różne witaminki, nie witaminki. Tu na przykład mam te glukowity, nie glukowity. No i co? No i dalej tutaj jakbym miał pokazać, to co? Jest tutaj samczyk od mojego wujka, ten, ten, o ten, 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 ten. On poszedł teraz do, tutaj do celi. Ten samiec, co teraz czerwony z nim jest sparowany. O, ten tu. Pięknie można pokazać. Wtedy tutaj są jajka. Będę go wypłaszczał. Tu, tu samica podajże będzie szła na jajka. Tak. Wtedy tu od Mulansów wywaliłem jajka i podłożyłem od czego innego całkiem. Podłożyłem od, od tych właśnie. To są te Jansen Stocki. I kanibale mają podłożone też dwa jajka od y, oryginalnych y, jednego Holendra i Niemca. Niemiec to Wouters, a Holender to Jansen, Jansen na Deklaka. Wtedy tu są też, tu samica siedzi. Czy dobrze widać? O tak, może pokażę bardziej. Tu siedzi wtedy ten czerwony właśnie mój. Tu siedzi moja samiczka najlepsza. Ona z połową poszła w parę. Ciekawe, co to będzie po nich. Próbuję zjeść mojego palca.
To jest fajna samiczka. O, o, nie chcę puścić. Wtedy tu właśnie tak one siedzą. Ten też jest waleczny, o. Na mule mam się. One będą miały też jedne jajka u siebie. Pociągnę po nich młode. Syf jest, muszę posprzątać, powiem, że nie. Bo trzeba posprzątać w końcu u nich, no i co? No podwyższone fajnie. Kurz się u góry zbie. O kurde, żebym go wygonił. Trochę tam kurzu jest, nie powiem, że nie, ale wentylacja jest. Tam w gołębniku kurzy nie ma, tutaj jest, a tam nie ma. No co, tu są te reszta daszków właśnie. Tu mam cel, nie, nie widać zbytnio. Tu mam cele, oj, przerzutka to nie moja, to jest Dawida Gilińskiego, kolega. Rower u mnie zostawił, no i wiatr był i jest po rowerze. Cały rower się rozpadł. Cały rower się rozpadł. Nie wiem, jak on to zrobił. Yy, krzywe wszystko jest. Tutaj mam cele jeszcze, muszę to jakoś coś z tego wykorzystać. Rozpód se chyba zrobię gdzieś tutaj. Doświetlę to bardziej. I se chyba tu rozpód zrobię. Fajny. Yy, glukowity, różne witaminy, różne. Kąpiel gołębie w tym. Nawet coś takiego się u mnie w gołębniku znajduje. Miód wielokwiatowy, witamina dla gołębi i energia. Na przykład nie podaję teraz gołębiom młodym, tak jak to niektórzy robią, że elektrolit, bo gołąb młody nie powinien dostać elektrolitu z początku, tylko dostają miód i herbatę z firmy Animal Vet. O, i tak, o, tu kurde, może nie dopokazywał. I tak to właśnie dostają. Tu dostają Rutina Scorbin czasami, czasami, czasami już mi się też kończy, muszę dać ostatni ten. Bambino, Bambino, dobrze czytam, B, A, M, B, I, no, tak, Bambino. Tu gra, gr, grid muszę młody wsypać. Tu, tu mam szybę, tu mam klatkę, już jak będę jechał do pana, do pana Lademana, jak będę jechał z moim wujkiem i do, do pana, do Rumi, jak ten pan się nazywał, kurde. Nie Wódzik, tylko, czy, o, ten, kurde, to do takiego pana tam do Rumi. On też jest na YouTubie nagrany nawet, tam u kilku hodowców, u kilku hodowców. Na przykład Krzyśka tam jest nagrany na YouTubie, tam Krzysiek z nim też wywiad robił. To jest, kurde, ten hodowca, jak on się nazywał? Yy...
Wiem, że on tam z Rumi, z oddziału Rumia jest. Też ma dobre gołębie. Wieloletni mistrz. O. I tak sobie młode siedzą, muszę zaraz im karmy dać. Jutro wodę im zmienić. Trzeba zagotować już. Niech do jutra odstaje. Wieczorem zagotuję i jutro już będzie odstała fajnie. I gołębie mogą fajnie pobierać sobie taką wodę. Najlepiej, żeby zagotować od razu dwa czajniki, żeby po prostu to się odcedzało, nie? I zobaczę, i zobaczę. Pierwszy raz w ogóle, tak powiem szczerze, gotuję dla gołębi wodę. I dostałem chłodną normalnie. Będzie mniej bakterii w tej wodzie, będzie wiadomo, nie? Mniej kamieniów wtedy jest w tej wodzie. Zobaczymy, zobaczymy, co to, czy, czy to fajnie w ogóle będzie. No mam nadzieję, że jakoś tam przeczyści ten czajnik wodę i będzie fajnie. Yy, co tu by tu powiedzieć? No, będę sprzątał dopiero po pierwsz, przed, po, przed pierwszym treningiem gołębi. Będę sprzątał. Tu muszę to w ogóle całkiem jakoś przyczepić mocniej, bo to się ledwo co trzyma. Nie no, trzymać się trzyma, tylko po prostu mocniej muszę przykręcić. Tu dodać jeszcze jeden, jedną tą daszki. I wtedy gdzieś, no tutaj, o, dam jeszcze jedną tą z daszkami. Albo wywalę to całkiem i dam tutaj daszki. Jeszcze tak zrobię chyba. Jeszcze chyba tak zrobię, że właśnie tu wywalę, tu ten. Muszę to obszlifować jakoś, bo tu do obszlifowania będzie bardzo dobrze. Wtedy tutaj jeden daszki. Tutaj drugie na przykład. Tak jak idzie ta ściana, nie? Także kurde, tylko to prosto było, tu ściana krzywa, nie wiem, czy można bardziej. Kiedyś jak się budowało, to się budowało, żeby tylko szybko, nie? Krzywa jest. Będzie trzeba całą wyburzyć i z drewna postawić ścianę i to będzie najlepiej. Żeby z drewna postawić. Tu w ogóle chcę cały gołębnik w drewnie obudować. Dzisiaj gołębie nie były wypuszczane, bo pogoda jest taka, jaka jest. O, pada deszcz, kropi i dużo innych rzeczy. O, jeszcze było pytanie. Czy chcecie drugi kanał z wędkarstwem, jeżeli są tu jacyś wędkarze? Czy chcecie w ogóle jakiś kanał drugi z wędkarstwa? Bo chodzę też na ryby, teraz na nockę będę szedł za trzy tygodnie jakoś na Wisłę czy gdzieś. Mam sprzęt i pytam się, czy chcecie w ogóle kanał drugi z wędkarstwa. I jeżeli będzie większość, że tak, to możemy założyć kanał z wędkarstwem, nie? Bo dużo wędkarzy też ogląda właśnie mnie. No i jakoś tu siedzą sobie te moje młodziaki. Tu od razu zdjęcie do miniaturki pstryknę. O! Chyba jest dobrze. Tylko właśnie mam problem z aparatem.
Dobra, będzie git. Co, no i młode sobie tak siedzą właśnie. Yy, Mulemansy będę miał też pięć młodych. Yy, będę miał tak, no, no będę miał dwa swoje i trzy. Yy, jeden od yy, tam z Holandii ściągnięty Mulemans będzie. No i trzy i, i dwa będą od y, Mateusza Górala. I zobaczę, co to będzie. Mulemansy będą miały specjalnie, tutaj będę chcę zrobić wolierkę dla nich. I w wolierce, i z wolierki będą mulemansami latać. Bo one tylko na młode ponoć fajnie latają. I tak to wygląda. Ja będę kończył ten filmik, więc tak, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz i napiszcie, czy chcecie ten drugi kanał, jeżeli są tu jacyś wędkarze, więc no co, trzymajcie się, cześć, na razie.